Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Witamy Was w podcaście Poland.
W ogóle co myślisz?
Odcinek numer...
Któryś tam.
A ja wiem, który.
Który? Skąd wiesz?
76.
Nie.
Tak, naprawdę.
Dlaczego?
Dlaczego co? No bo tyle nagraliśmy.
A dlaczego wiesz?
Bo sprawdziłem. Wykonałem za ciebie pracę domową.
Czy musisz psuć zabawę?
Ale co no, raz...
Nie bądź psujkiem.
Ej, przestań!
Nie bądź psujkiem.
No raz można powiedzieć, który odcinek.
Nie bądź psujkiem.
Raz.
Co tam?
Dzisiaj jest jakiś taki dzień, nie wiem. Ja jak mam złe dni, znaczy złe dni w sensie nie mam, dzisiaj absolutnie nie mam energii. I mam zły dzień, tak.
Jesteś Agnieszką Chylińską?
Znaczy ty też to robisz. Zły biometr.
Niekorzystny.
Biometr? Biometr?
Biometr niekorzystny jest.
Biometr.
Tak.
Czyli biologiczny metr. To jest taki.
Tak.
Ja nie wiem, co to znaczy i nie wiem, czy to jest naprawdę, ale codziennie sobie to powtarzam.
Ale jest niekorzystny ewidentnie.
Nie jest mi od tego lepiej, ale przynajmniej znajduję jakieś wytłumaczenie swojego stanu.
Tak.
<laughs> Też tak masz?
Trochę tak.
Trochę tak. To nie jest tak, że tak jest codziennie wbrew pozorom, bo kilka dni temu mieliśmy super dzień. No mieliśmy Shopping Day, Shopping Queens, tak, wybraliśmy się z naszą koleżanką, która ma też dużo czasu, wiecie, tak w tygodniu, w sensie, że wiecie, jakiś wolny dzień i w ciągu dnia.
No, masz na myśli Shopping Queens.
No bo ludzie pracują albo się uczą, także też musimy brać to pod uwagę. I wybraliśmy się w ciągu dnia, w tygodniu na jedzonko i zakupki. I włóczonko takie trochę.
Włóczonko. No tak, żeby trochę sobie, wiecie, było jakoś słonko, trochę wyszło, bo ostatnio tak ciężko tutaj z tym słońcem. Chcieliśmy jakby zrobić takie wymianę informacji.
Tak, no bo ona się dużo też włóczy tutaj po mieście. My też trochę, jest też włóczykijem, więc chcieliśmy powłóczyć się razem i powymieniać się informacjami.
Jest włóczykijem.
I tam sobie pochodziliśmy, ale dzięki tej właśnie pięknej wymianie... O, Rybuś sobie myje ogonek właśnie na słoneczku, ale to pięknie wygląda. O Jezu, widziałeś ten ogonek?
Chciałem, chciał uciec.
Chciał uciec mu ogonek i musiał Rybuś go łapką przytrzymać. I dzięki tej wymianie informacji dotarliśmy do sklepu Suara Store. Sklep zapowiadał się bardzo ciekawie, ponieważ dostaliśmy już info wcześniej, że widać w oknach kotki, takie żywe kotki i że wszystko jest jakby all around the kotki.
Tak.
Więc my jako osoby po prostu kotkowskie totalnie byliśmy zaciekawieni tym sklepem i okazało się, chcemy wam o tym opowiedzieć, bo to jest super inicjatywa, że okazało się, i nie jest to opłacana inicjatywa przez nikogo, tylko przez nasze po prostu miłość do kotków i do fajnych inicjatyw, że jest kolektyw techno, muzyka taka techno, wiecie, techno, umc umc, Suara, I ten kolektyw, okazało się, że wszystkie osoby, które są w tym jakby kolektywie muzycznym, kochają kotki.
Kotkowskie. Umcy, umcy, umcy.
I ten kolektyw założył fundację Suara Foundation i mają też sklep Suara Store. Wszystko Suara. W tym sklepie robią własnego pomysłu na druki, hafty i jakieś inne gadżety związane z kotkami. Wszystkie są. Te rzeczy są w ogóle, wiecie, jakieś super eko, ubrania.
Eko, szmeko,
Eko, szmeko, wszystko jest, wiecie, legalnie tam pozyskane i w sposób etyczny.
bio, biosro.
Biosro. To jest w skrócie, biosro.
No ale w ogóle warto zaznaczyć, że jak idzie się do tego sklepu, jak już się jest blisko jego, jakby jest obok ciebie, bo on jest jakby w jakimś budynku takim, ten sklep jest jakby na parterze, a właściwie tak chyba trochę się schodziło troszeczkę po schodkach, kilka schodków w dół, ale jest też pierwszy poziom, który jest cały zaszklony i tam właśnie widać.
Tak. O kilka schodków w dół. Ale dosłownie kilka. On jest odgrodzony jakby, tak? Od tej części sklepowej.
Tak, bo musisz wejść tam po schodach. Jest odgrodzony sufitem.
Kilku, ale dosłownie kilka tych sklepów. Jest ogrodzony sufitem i Tak.
<laughs> Wyobrażacie to sobie. Wracając, jeżeli jesteście na ulicy, blisko tego budynku,
Wychodzimy ze sklepu, ale moment, to kilka schodków w górę teraz. Musimy wyjść, tak? Teraz, bo weszliśmy już z tego sklepu.
tak, no to widać kotki tam rzeczywiście.
Wychodzimy, no. Tak.
Przez szybę.
I okazuje się, że te kotki mieszkają na piętrze nad sklepem jakby, bo ta fundacja też polega na tym, że oni ratują kotki z ulic albo z jakichś, wiecie, niefajnych sytuacji, w których się kotki znajdują. Leczą je tam, jest normalnie przychodzi lekarz i są jakieś tam, wiecie, w terapiach i tak dalej. A dochód, całkowity zysk z tego sklepu idzie właśnie na kotki i na ich fundację i można te kotki też adoptować.
I jeszcze jedna rzecz, która mi zapadła w pamięć, bo to jest, nie może być przypadek, że owe kotki mają taką samą wieżę jak nasze kotki.
No. Tak, taką samą wieżę jak mają nasze kotki, dosłownie taką samą.
Spinaczkową.
Tak.
Tak, niestety nie widzieliśmy kotków z bliska. Tam można tylko wejść do tych kotków w jakieś wyznaczone dni i wyznaczone godziny, tak?
Tak, w momencie, kiedy tam jest więcej osób, w sensie z obsługi i ktoś na tym po prostu ma czas, żeby zapanować,
Ale jakby też nie o to chodziło, żeby, wiecie, no jakby spokój, więc nie było to żadnym problemem.
burzyć ich jakby tutaj spokój. Aczkolwiek zaprzyjaźniliśmy się oczywiście z panem i pan nas zapraszał, żebyśmy przyszli.
Tak, następnym razem jakoś tam właśnie mówił i no i zakupki były zrobione.
No. Oj, były zakupki zrobione. Ja już byłem w jednej bluzie kotkowskiej, można na moim Instagramie zobaczyć i było super.
Super było.
Serio, ale naprawdę zrobiło to na mnie wrażenie, bo wiesz, o co chodzi, kolektyw muzyczny i jeszcze jakiś techno, gdzie oni, wiesz, w sensie nie generalizuję, ale chodzi mi o to, że wiecie, to też jest jakieś tam zamknięte środowisko, które gdzieś tam działa w swoim świecie i nie jest to takie, wiecie, sweet, cute, kawaii i tak dalej, tylko jakby wizerunkowo też inne klimaty, więc fakt, że oni to robią, wiesz, słodkie kotki, Tak, i że im się naprawdę chce.
No wiem, wiem. I to jest miłe, że jakby, że się chce. I że to w ogóle fajnie wygląda.
Tak, i naprawdę to nie jest tak, że to są jakieś badziewia, tylko naprawdę fajnie wyglądające produkty. No też kupiliśmy sobie i to jest takie słodkie.
Ale w ogóle w Barcelonie jest bardzo dużo second handów.
Tak.
Jak jesteśmy przy tym. Z tym, że te second handy się różnią od tych w Polsce, ale to też w sensie, no nie wiem, jak teraz to wygląda w Polsce, szczerze mówiąc.
Mhm.
Ale ja, no nie wiem, no tak z 10 lat temu, no to lubiłem bardzo.
Ja uwielbiałem.
Najlepsze second handy w Warszawie były na Pradze.
Na Pradze,
To był jedyny moment, gdy się jechało na Pragę.
ale ja...
Ryzykowało się życie, aby znaleźć jakąś szmatę używaną za 5 złotych.
No już przestań. No już przestań. Ale super second handy też były pod Warszawą, w mieście, które się nazywa Pruszków. I tam było też tak, że był jeden second hand koło drugiego i często zrywałem się z lekcji z Agatą na przykład i szliśmy, to jest moja koleżanka z liceum, i szliśmy do tego, jechaliśmy do Pruszkowa i szliśmy do second handu.
No ja ogólnie wspieram ideę, wiecie, żeby trochę zmniejszyć konsumpcjonizm i że te ciuchy się nadają jakby do dalszego użytku. Ten barceloński second hand, ten rynek taki przynajmniej, który poznaliśmy, no właśnie odbiega trochę od tego polskiego, czego pamiętam.
Bo u nas jak w second handzie, to przynajmniej w takim, wiecie, klasycznym, to macie wszystko dla wszystkich i jest taki, wiecie, no wszystko, taki kram. A tutaj te second handy, przynajmniej na tej ulicy takiej, gdzie jest jeden właściwie koło drugiego, to są tak już bardzo ukierunkowane na młodych, modnych ludzi. O, tak szeroko też
Młodych, modnych i chyba bogatych, bo bardzo często te ubrania, które mają, no nie wiem, pewnie wiele lat i bardzo często też są no po prostu podniszczone, kosztują tyle, co wiecie, jakieś nowe albo nawet drożej.
i bardzo szczupłych. No tak, no.
A ja pamiętam czasy, wiecie, no to się kupowało przecież w second handach, to było, nie wiem, kilka złotych za kilogram czasami, nie?
Tak, tak.
To jest trochę inny świat, ale kto co lubi.
Co kto lubi i kto co lubi, tak.
I kto co lubi. I kto co lubi.
I co lubi co też.
Kto lubi, lubi to. Tak może być, no jakby ja nie będę nic tutaj mówił, nie?
Nie, no oczywiście, ale no, cieszą się dużym powodzeniem i są sieci tutaj second handów, tak.
Więc jest bardzo dużo ich, nie? Naprawdę jest bardzo dużo. No.
Ja pamiętam, że jak byłem gdzieś tak chyba w połowie liceum, jak jeszcze szedłem tą normalną drogą, bo później to wiecie, miałem jakieś indywidualne nauczanie, jakieś inne już rzeczy, ale fixum dyrdum, tak, ale to było tak w połowie liceum i ja byłem totalnie uzależniony od second handów i ja wtedy byłem w takim rave'owym klimacie i takie, wiesz, neony, tak, więc szeleszczące dresiki, wiecie, kurteczki, te sprawy.
Fixum dyrdum. Kto tego nie przechodził?
I pamiętam, że ja przerabiałem rzeczy z second handów jeszcze.
Sam?
Sam.
Dziwne.
Dziwne. Oczywiście robiłem to zupełnie nieprofesjonalnie i jakby nie oznacza to, że byłem projektantem mody, żeby była jasność, tylko na przykład sobie zwężałem nogawki i jak były już na zachodzie modne rurki, a w Polsce nie było modnych jeszcze rurek, a ja już chciałem chodzić w rurkach i wiesz, przerabiałem sobie, kupowałem w second handach jakieś proste spodnie.
Serio? Chciało ci się?
Tak.
O Jezu, to ja to po prostu kupowałem damskie.
No tak, no też można, ale no i wiesz, no w second handach to nie jest tak, że sobie wybierzesz cokolwiek.
No wiem, ale nie no, po prostu wybrałeś trudniejszą drogę.
Tak, wybierasz z tego, co jest po prostu. Wybrałem, tak, ale sprawiało mi to dużą radość, przyznam.
No, znaczy ja pamiętam kilka rzeczy takich naprawdę super, które kupiłem w second handzie w Polsce i w Warszawie i mi się bardzo podobało. I szczególnie sweterki.
Sweterki, tak.
Takie oversize'owe, kolorowe.
Kardigany.
Też cardigan jeden taki miałem kolorowy, pamiętam wisienki, w różne jakieś inne owocki. Był taki kolorowy bardzo. A inny miałem taki z wilkiem i miałem taką bluzę.
Z czym?
Właśnie z niczym, ale miała kilka kolorów i była taka dresowa, wiecie, o co chodzi, rozpinana bluza dresowa bez kaptura, bo jak jest rozpinana, to nie może mieć kaptura.
Ojejku! Aha. Właśnie dlaczego? A to jest jakaś taka
Nie wiem, dlaczego tak jest, ale jest jakaś zasada w tym świecie.
fashion.
Więc wtedy, jeżeli ona jest rozpinana z przodu, to ona kołnierzyk ma.
Tak, kołnierzyk.
Kołnierzyk ma. Bo kaptur nie może przejść z rozpięcia.
O co chodzi? Może wy wiecie.
Jakby ucinają, nie możesz mieć wszystkiego.
To prawda.
Albo kaptur, albo suwak.
Dziwna to jest.
Decyzja. Więc
Ja pamiętam, że buty nawet kupowałem w second handach i pamiętam, że kiedyś kupiłem takie przepiękne buty, które były białe, były wysokie, takie za kostkę, takie w stylu, nie wiem, Nike, Dunki, takie wiecie, takie trochę w tym klimacie.
ojej, to już szaleństwo. W sensie osiołek?
Tak, ale miały kółka.
Mhm.
Ale nie były wrotkami czy rolkami, ale miały jakby wbudowane
Ale na całej długości? Nie napięcie.
nie napięcie chyba właśnie.
No tak, bo napięcie bywały takie, że mogłeś sobie tak po prostu podjechać, podnosząc jakby te śródstopie do góry.
Tak. Tak. No i jakby byłem totalnie zachwycony, bo wiecie, zapłaciłem za nie jakieś 20 zł i byłem...
No dobra, to akurat. A był już rozmiar twój? Czy jakiś za mały?
Słuchaj, no to jest historia, z którą chcę się z wami podzielić. I to jest taka z morałem. No i byłem totalnie nimi zachwycony. Oczywiście je przymierzyłem, no i były jakby... Dla mnie były super. No więc pojechałem do domu i czekały, wiecie, na specjalną okazję. No i specjalna okazja nadeszła kilka dni później. Specjalną okazją było po prostu wyjście ze znajomymi, to było lato, i nachlać się. Tak? Gdzieś w krzakach pewnie, czy gdzieś. <laughs> Wiecie jak jest. Wiecie, być może macie 18 teraz czy 20 lat, albo mieliście, to myślę, że każdy przechodził <laughs> przez taki moment, albo większość. Założyłem te buty.
Zachwycony sobą, zachwycony nimi.
Mhm. Mhm.
No, czułem, że są takie nie za duże, ale jakby no dobra, no Boże, no.
Mhm. Jolo.
Jolo. No i pojechałem. No i oczywiście zaczęło się chlaństwo i tak dalej. Świetnie się bawiłem. No i to było lato i wiecie, i się pije wtedy do 6, ogląda wschód słońca i później idzie spać. No i tak też postanowiliśmy zrobić. I byliśmy nad Wisłą. No i sobie tam już, wiecie, już zaczynał być wschód słońca, już było nad ranem. Wszyscy już tam trochę po tym alkoholu ostygli, już taki chill out jest bardziej. A wiecie, jak po alkoholu, co robi alkohol poza wieloma rzeczami?
No.
Znieczula.
Unieśmiertelnia.
Mam tutaj mieszane uczucia, ale na pewno znieczula. No więc jak alkohol zaczął ze mnie schodzić i zacząłem jakby czuć, to okazało się, że no nie jest tak do końca fajnie w tych butach.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Więc postanowiłem tak sprawdzić może, nie wiem, jakiś kamyk czy coś, wiecie. Nie byłem do końca trzeźwy.
No coś się uwiera.
No i zdjąłem i okazało się, one były białe, że no, wylało się z nich trochę krwi z butów.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Było tego jakby, bo tam się nazbierało, tak, bo ja nie czułem i jakby tam było obtarcie za obtarciem.
No pewnie tak. Pewnie tak.
No i skończyło się tak, że wracałem do domu boso.
Mhm. Tak jak Karpel Bułecka.
To jest o mojej historii, tak.
To historia to.
Idę boso, no bo jakby nie mam wyboru.
No, no.
Szedłem boso i tak mnie dramatycznie bolało i kilka następnych dni spędziłem leżąc w łóżku,
Czyli boso z jakimiś poranionymi stopami.
ponieważ
Jakaś gangrena ci się wdała?
i zostawiałem krwawy ślad na chodniku. No bo jakby wiesz, to musiałem jakoś dojść, a krwawiłem.
Amputowali?
Nie amputowali, ale mówię serio, że kilka dni nie byłem w stanie jakby stanąć na stopach, bo jakby wiesz, no wtedy przenosisz ciężar całego ciała na stopy, no i po prostu fizycznie nie byłem w stanie chodzić.
Czyli co?
No musiałem leżeć, zimne okłady, maście.
No dobra, no ale żałujesz? Już więcej nie założyłeś tych butów, myślę.
No więc nie założyłem oczywiście tych butów, no i jakby przeżyłem i nikogo nie skrzywdziłem poza samym sobą. Była to głupota oczywiście, ale tak, i ja sobie tak myślę, oczywiście byłem na maksa na siebie wkurzony, jakby obciach i tak dalej, no i to wszystko prawda, ale niedobre, ale później wiesz, miałem <laughs> nagrodę, bo leżałem w łóżeczku kilka dni.
Mhm, mhm. Nauczyłeś się na błędach. Oj, Patryś, niedobry.
Ja sobie też tak myślę, że jak ma się, wiesz, te 18 czy 20 lat, to można sobie robić błędy w sensie na samym sobie, bo to jest trochę inaczej, jak robisz błąd na samym sobie i sobie zrobisz jakąś głupotę i cię coś boli i wiecie, później przystaje, niż jak robisz błędy i ranisz kogoś, krzywdzisz czy cokolwiek innego. Także ja po prostu skrzywdziłem siebie swoją własną głupotą, no i wyciągnąłem wnioski.
A zawsze jak zrobisz błędy, to możesz później za nie wypić.
Tak. Ale nie, wtedy już byłem w takim stanie i tak byłem zdegustowany sobą, że było kilka dni przerwy było i po prostu leżałem.
Nie zasługiwałeś.
I oglądałem pewnie, nie wiem, Gwiezdne Wojny.
Masakra.
Taka to historia z butami.
Piękna historia.
Także morał jest taki chyba, że nie wszystko złote, co się świeci i nawet jak są piękne buciki, ale czujecie, że jest rozmiar trochę przymały, to
Jednak może nie.
jednak może nie, bo później one cały czas mi się bardzo podobały, ale były już tak za małe, że czułem po prostu obrzydzenie patrząc na nie po tej całej sytuacji. Naprawdę.
No, czyli to był wasz koniec.
No. To był nasz definitywny koniec. Ja je później oddałem.
<sighs> Wow.
No.
Takie zakrwawione ze całym swoim DNA.
Tak. Może gdzieś klony chodzą po świecie.
Może gdzieś jesteś... <laughs> Tylko czy w tych butach.
Może mają zmniejszone stopy i chodzą.
Zmniejszone. No.
Tego nie wiemy. Jeśli jesteście moimi klonami, możecie się odezwać. Możemy zrobić.
Może odpowiem, a może nie.
A może nie, bo może mi się nie będzie chciało, czy coś.
Nie obiecuję.
Tak.
No, było to ogólnie ciekawe przeżycie.
Które?
No zakupowe, bo dla nas, bo to wiecie, to nie jest takie, my nie jesteśmy shopping queens za bardzo, tak naprawdę. Odzwyczailiśmy się bardzo od robienia zakupów w takich sklepach stacjonarnych, nie przypadamy za tym.
Tak. Nie, nie przepadamy. Ja na przykład nienawidzę przymierzać.
O Jezu, wiesz, też o tym pomyślałem. To jest najgorsze. Najgorsze, no, bo wiecie, zazwyczaj jak kupujecie t-shirt, no to raczej widać, nie? Albo macie jakiś stały rozmiar, czy też widać od kroju. No ale jak są spodnie?
No to spodnie trzeba przymierzyć, no.
Zawsze najgorzej z tymi spodniami jest, po prostu nienawidzę kupować spodni, no. Wtedy i trzeba zdjąć galoty, a żeby zdjąć galoty, trzeba zdjąć buty.
O Boże! Te przymierzalnie są takie małe i nie ma się tam, jak wiecie.
I sznurówki rozwiązać. I ta myśl ci towarzyszy, że już gdy to wszystko zdejmiesz, żeby przymierzyć te spodnie, to będziesz później musiał z powrotem wszystko to składać.
Tak. Tej mikro po prostu stojąc na jednej nodze.
No, ja już wolę właśnie zamówić przez internet, najwyżej zwrócić. Ja jestem totalnie pro zwracanie.
Ja totalnie nigdy nie zwróciłem nic.
No, Patryk jest zbyt leniwy na to.
Nie, ja się boję. Poza tym to jest takie, nie wiem, może sprawi komuś przykrość.
Boisz się, że coś się stanie? Tym ubraniom?
Albo ludziom, którzy tam pracują, że zwracam. I pomyślał sobie, ojejku, no.
No ale z drugiej strony, no widzisz, no ale jeżeli tobie akurat to nie sprzyja i ty raczej istnieje mało szans, że będziesz w tym chodził, a może ktoś inny by w tym chodził i ktoś inny by się ucieszył z tej rzeczy, ale nie może jej kupić, ponieważ ty ją kupiłeś i póki nie zwrócisz.
Nie podobało mu się. Ale oni mają po jednej rzeczy w tych sklepach.
No dobra, ale mają po, nie wiem, kilkanaście albo kilkaset nawet, a ludzi wiesz ile jest?
Ile?
No jakieś miliony.
Naprawdę?
No.
Ale gdzie jest tyle ludzi?
Wszędzie.
Nie, tutaj nie ma.
Wiem, wiem. Cały czas powtarzam, żeby przestać, ale jakby to trwa.
Przestań tak mówić, to nie jest prawda, nie denerwuj mnie.
Boisz się?
Trochę się mnie zestresowałeś tym.
No to czas kończyć. Dziękujemy wam bardzo za dzisiaj.
Za 76. odcinek podcastu Vogule Poland.
Nie akceptuję czegoś takiego, to jest jakaś ściema.
Pa, pa!
Pa!